Cześć, z tej strony Paweł. Dzisiaj pokażę Ci ciekawą partię pomiędzy Rosanesem a Anderssenem. Partia ta z 1863 roku rozegrana we Wrocławiu. Pokażę ją głównie dlatego, że mi się podoba. Prezentuje ona fajną ideę i efektowny styl gry Anderssena. No i może zobaczysz, jak to wyglądało i ocenisz sam, czy warto było. Więc tak, w partii E4, E5, F4, gambit królewski, który był wtedy bardzo często grany. Oczywiście czarne zbiły pionka, skoczek F3, G5, aby obronić tutaj, bronić punkty F4, H4, żeby naciskać, G4, skoczek E5. No, teraz skoczek F6, aby bronić punkt G4 i goniec C4 atakujący punkt F7. Czarne oczywiście bronią, D5, E bije D, goniec D6 atakujący skoczka, D4, skoczek H5 broniący punkt F4. Jak widzisz tutaj białe bez pionka, ale jest jakaś inicjatywa, więc walczą dalej. Goniec B5 szach. C6. Bardzo ciekawa teraz idea. D bije C, B bije C, skoczek bije C6. Jak widzisz, już teraz mamy równowagę materialną. Tak naprawdę tutaj lepszym posunięciem jest hetman B6, przynajmniej tak zalecała tutaj program szachowy. Natomiast w partii nastąpiło skoczek bije C6, goniec bije C6 i widełki. Czarne poddają wieżę. Król F8, goniec bije A8, skoczek bije, skoczek G3, przepraszam, wieża H2. Jak widzisz, w tym momencie białe rzeczywiście mają wieżę mniej. Natomiast wieża na H2 jest tak jakby poza grą. I to jest ta idea, że białe oddały, znaczy czarne oddały wieżę, a wieża na H2 jest jakby poza grą, więc pozycja jest mniej więcej równa. Oczywiście materialnie białe mają przewagę, jeśli uda im się przetrwać, to najprawdopodobniej końcówkę wygrają.
Natomiast przewaga, czarne mają inicjatywę, jeśli ją utrzymają, to jest szansa na wyrównanie gry. W partii nastąpił goniec F5, atakujący gońca na A6, a jednocześnie rozwijający ruch. Goniec D5, król G7 z planem wieża E8, skoczek C3, wieża E8, tak czy tak, król F2 i teraz hetman B6. Już wiąże pionka. Białe prawdopodobnie nie chciały, aby tutaj te związanie nastąpiło, więc zagrały skoczek A4. I teraz hetman A6. Bardzo dobry ruch z groźbą. Hetman E2, hetman bije E2, wieża bije E2, król G1, wieża E1, król F2 i wieża F1 mat. Przykładowo, gdybyśmy chcieli bronić przez C4, to ten sam motyw i czarne zyskują figurę, bo biją tutaj i po odbiciu, tak jak widzisz, dają mata. Nawet jak się nie odbije i zagra na przykład B3, to hetman wraca, już mamy tylko jakość do tyłu, a tutaj jakby niebezpieczeństwo związane z punktem E2 nadal jest. Można oczywiście na przykład zagrać tutaj, no ale to odbijamy. Dobra, ok. Więc tu zdecydowano się na skoczek C3 broniący punkt. Teraz ciche posunięcie goniec E7. Zbić nie można, bo jak zbijemy, to hetman B6. <coughs> Hetman B6, no i w tym momencie czarne się mogą poddać, mogą poświęcać kolejne figury. Zagrają tu, no to oczywiście dostają mata. Nie, no, więc skoczek C3, ale znaczy skoczek C3, więc w tym momencie białe zagrały A4, żeby zagrać skoczek B5 i przeciwdziałać tutaj. Natomiast piękna kombinacja Anderssena. Hetman F1 odciąga hetmana od pola D4. Hetman zbił, goniec D4.
Jedyny ruch to zasłonięcie się gońcem, wieża E3 i mat jest nieunikniony. Grozi wieża E2 i nie ma obrony przed tym ruchem, a po król G1, wieża E1, mat. Fantastyczna partia Anderssena pokazał, jak koordynacja figur potrafi wziąć górę nad przewagą materialną. Dziękuję Ci za obejrzenie tego wideo i jeśli uważasz, to zostaw jakiś komentarz. Dzięki, cześć.